Witajcie. Oto kolejna część Zagrajmy w Skyrim. A to jest Lori i Farkas. A my jesteśmy... Gdzie my to jesteśmy? W Kopcu Pylarza bodajże. No tak, dokładnie. Jesteśmy w Kopcu Pylarza. I dostaliśmy ostatnie zadanie od towarzyszy. Otóż mamy odnaleźć jakiś fragment wód Hrada. Cokolwiek to jest. <clears throat> Troszkę już sobie tego kopca w poprzednim odcinku przeszliśmy. Pewnie większość nawet, albo i nie większość, nie wiem. Bardzo ciekawych rzeczy o towarzyszach się to dowiedzieliśmy. Między innymi to, że potrafią się zamieniać w wilkołaki. Czekajcie, napiję się kawki. Dobrej, bo jest rano. A, jest niedziela, jest ładna pogoda. Jest rano. To jest najlepszy sposób na to, żeby najlepszy czas, żeby spędzać sobie przed komputerem. Dobra, drewniane drzwi. Otwieramy, idziemy dalej. Nie ma tutaj na co czekać. Dzień dobry. Aha, już widzę pana, który pewnie się zaraz obudzi. Ale mu... No właśnie, ale my mu to uniemożliwimy. Do widzenia. Stój tutaj, Farkas, gdzie się pchasz? To ja muszę... Farkas! Ale dupek. Wracaj. Wracaj, dziadu. No właśnie, teraz ja tam wchodzę. A ty mnie się tu nie pchaj. Kto tutaj może wstać? Ten na pewno nie wstanie. Ten wstanie. Wiedziałem. O! Co jest? Nie trafiłem? Ale jaja. Ten wstanie na pewno. Do widzenia.
Czas zakończyć tę zabawę.
Kim on tam walczy znowu? Dobra, teraz ich tu przeszukamy. Spokojnie, szybciutko.
Chyba mi
Złoto 3 bierzemy.
przesłyszało.
A, ktoś tam jest chyba. Zaraz tam podejdziemy, zaraz to wszystko sprawdzimy. Złoto, żelazna strzała odzyskujemy. I co my tutaj jeszcze mamy? Chodź. Tylko powoli i ostrożnie. Farkasie. Fagasie. <clears throat> Dobra. Cyk. Granat bierzemy, sprzedamy. 6 złotników. Dobra, tutaj się też jakiś zaraz będzie miał ochotę wstać. No pewnie ten, trafimy w głowę to. Ło, jak dostał prosto <clears throat> pod pachy. O kurde.
Czas zakończyć tę zabawę.
Ups, nie trafiłem. Bardzo ładnie, Farkas. Teraz go tu przeszukamy. Co tu będziesz srał tu na niego? Boże, idzie tam. To my tutaj mamy srebrny wielki miecz, nie? Mikstura uleczenia choroby. O tak, już sobie jedną zażyliśmy. Mam nadzieję, że już nam nie będą tam na każdym kroku wypominać, że jesteśmy chorzy.
Bo mikstura pomogła, chyba że tylko i wyłącznie tymczasowo. Norski miód możemy olać. Pancerzyk kraba błotnego. O, widać, że na zewnątrz byli, ale to też nie chcemy. Żelazna zbroja nie. Nie, nie, żelazne rękawice nie, bo to jest wszystko ciężka zbroja, czy ciężki pancerz. Więc będzie nas tylko spowalniał, a tego byśmy sobie tutaj nie życzyli. Specjalnie. Tutaj nikt nie wstanie. Strasznie tu ciemno. Złoto 10, żelazna strzała odzyskujemy. Pewnie, że. Tutaj coś jest. Skoczymy na górę. Tam jest gościu, który zapewne wstanie. Żeby żebym go jeszcze trafił. Dostał. Do widzenia. Jak mu miecz poleciał. <clears throat> Dobra, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Zerknę sobie na mapę, zobaczę, jak tutaj wygląda. Aha, to jest ogólnie taka jedna wielka lokacja, która się na wiele korytarzy rozchodzi. Tutaj nie ma nic, tutaj sobie tego pana przeszukamy. 9 złotników bierzemy. Tutaj nam już raczej nikt nie wstanie. Tam nam wstanie. Łucznictwo wzrasta do... Wyjechać, dziadu. Awans, mamy 8. poziom. <clears throat> No właśnie, ja nie wiem, czy ja w poprzednim odcinku podniosłem sobie poziom. Chyba tak, chociaż nie pamiętam. Troszkę czasu minęło od momentu, jak ostatni raz nagrywałem. 3 i żelazna strzała odzyskujemy. Dobra, wchodzimy w poziom. Awans. Lori. Zdrowie czy kondycja zdrowia? Podnosimy sobie zdrowie i teraz tak, idziemy od razu do łucznictwa. Alchemia, retoryka, kradzież, otwieranie zamków. Otwieranie jeszcze sobie odpuścimy, skradanie się, łucznictwo. Na którym my jesteśmy w ogóle poziomie, jeśli chodzi o to łucznictwo? Jesteśmy na poziomie 35. Czyli słabo na razie. Sokoli wzrok mamy rozwinięty. Pewna ręka wymagana 40 poziom. Nope, mamy 35 dopiero. Strzał krytyczny wymagania 60 poziom. No nie, no to tutaj to zbyt prędko sobie tego nie rozwiniemy. Potężny strzał, 50 poziom. Dyscyplina strzelecka. Dobra, tutaj chyba specjalnie nie mamy co rozwijać za bardzo. Jeszcze przynajmniej teraz. Więc pójdziemy sobie do skradania. Może tutaj coś znajdziemy ciekawego.
Niewykrywalność. No właśnie, wymagania 20, już mam 34 skradania. Następna ranga. Gdy się skradasz o 25% trudniej cię wykryć. I to jest bardzo fajne przy mojej umiejętności, bo jak zapewne pamiętacie, każdorazowo jak się skradamy <clears throat> i przeciwnik nas nie widzi, to nasze obrażenia wzrastają o 2 razy, a z czasem będą wzrastać nawet o 3. Ale też jeszcze musimy dojść do odpowiedniej umiejętności. Hałas pancerza zmniejszony o 50. Nie wiem, czy to... Weźmiemy sobie to. To jest dość istotna rzecz. Niewykrywalność na drugim poziomie. Cyk. Dobra, no i tak oto mamy 8. poziom. Nie jest tak źle. A, powoli, bo powoli, ale... Czemu ja się tak wolno idę w ogóle? Dobra, jest ok. Kurde, żebym się tu nie pogubił. Ja jestem tutaj i tam mogę iść. Tutaj specjalnie nic nie ma. Tędy pewnie przyszedłem, tak? No tak. O, tutaj coś znajdziemy. Tutaj też już byłem. No to dobra, to idziemy tutaj w takim razie, bo innej drogi... No kurde. Bo innej drogi nie ma. Tego tutaj zabiliśmy. 14 złota. Już mamy z powrotem 1000. Dobra, wykorzystamy to na naukę czegoś. A może jakiś łuk znajdziemy w mieście. I sobie w końcu kupimy lepszy, chociaż ten jest całkiem fajny. Dodatkowe obrażenia od ognia robią robotę. Dobra, to jest jakaś górka. Czy tam czasem już nie byłem na dole? Nie byłem. No to idziemy. Teraz ostrożnie i powoli. Bo się no wiadomo co. Nie ma zamiaru ktoś tutaj wstać? Nie pchaj mnie tam z tyłu, dziadu. Tam są następne drzwi. Dobra, przeszukamy sobie tutaj wszystko. Przeszukamy sobie tutaj tego pana. Dzień dobry. 8 złotników. Dobra, i 8. Tutaj już nie ma nic. Skrzynia, czeladnik. Ile ma tam wytrychów? Mamy 10. No mało mamy tych wytrychów. No, 9. Nope. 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 Lekko w tą stronę. Tak, udało się. Otwieranie zamków wzrasta do 28. No i świetnie. 25 złotników tutaj sobie było. Taka wielka skrzynia, tak mało skarbów. Idziemy dalej. Tym razem tutaj. Po schodkach. Urny widzę. Jak są urny, to i będą oczywiście złoto 5. Ok. I wszystko. Otwieramy drzwi. Następne. Słyszę jakieś kroki.
Mam takie przeczucie, że ktoś się będzie przyczajony. A nikogo na razie nie widzę. Grzyby! Bierzemy, będziemy... O kurde. Ktoś nas widział? Do widzenia. Do widzenia. Tak to się robi. Dobra, to chyba wszyscy. Przynajmniej na razie. Ogarniemy, czy tutaj czegoś nie ma schowanego. Są grzyby. Bierzemy. Pyszną zupkę zrobimy z nich. Jakąś halucynogenną. Później będziemy chodzić z takimi wielkimi, otwartymi oczami. Nie będziemy ich w ogóle mogli zamknąć. Nawet spać będziemy przy otwartych oczach. Tak też właśnie kończy, jak się zażywa jakieś takie środki. Jestem w stanie tam skoczyć? Nie jestem w stanie tam skoczyć, a tam pewnie coś fajnego by było. Jakbym się chwycił tej krzaczki tutaj? Nope. Nie da się. Tutaj też nie wejdę za stromo. A może i wejdę. O, wlazłem. No ale tam już nie przeskoczę, nie ma szans. Dobra, idziemy tutaj. Rzut oka na mapę, jak to tu wygląda. Jedna wielka komnata taka na wpół rozwalona. O, co tutaj masz, kolego? Srebrny wielki miecz. Stek z łososia, no to pewnie, że biorę. Będziemy to zaraz jeść. Skóra ślizgacza nie, 8 złotników, rękawice, bla bla bla. Tego nie potrzebujemy. Dobrze by było, żeby ktoś tu w końcu strzały jakieś miał. Wampirzy pyłu. Efekt nieznany, weźmiemy jeden. Gotowana wołowina. Weźmiemy, zjemy. 48 złotników, fajnie. I 17 żelaznych strzał. No i super. O, z tej strony można tam wejść. Zaraz to uczynię. No, najpierw upewniwszy się, że nikogo tutaj... O, patrzcie, jak on tutaj stoi. Ja mam wrażenie, że ja już tutaj byłem. Jakoś tak dziwnie mi tego save'a wczytało. Mam takie dziwne przeczucie, że ja już tutaj byłem wcześniej. Nie wiem, dlaczego idę tutaj drugi raz, no ale mniejsza z tym, jak już idę, to już idę. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Nie odnosicie takiego wrażenia, że już tutaj byłem wcześniej? Coś się pokićkało chyba. Ale dobra, mniejsza z tym. Byłem to byłem. Zobaczę jeszcze na mapę, czy ja tutaj... Albo i nie byłem, tylko te lokacje są takie podobne do siebie. Ciężko powiedzieć. Dobra, kolejne drzwi przed nami. Tam już nic nie ma w tej wielkiej komnacie. Otwieramy. Dzień dobry.
Zejście na dół kolejne. Oho, tu jest pułapka. Już ją tutaj widzę. Ciekawe, jak się aktywuje. Łamniemy ją szerokim łukiem. O kurde, chyba mu strzeliłem w plecy.
Tego właśnie chcesz, co?
Jak ja go nie trafiłem, no. Dobra. Jeszcze tamtą trzeba.
Pokaż, co potrafisz.
Dostała.
Teraz ci odpłacę!
O, chyba jednak nie. Widzę, że tu przegrywasz z kretesem, dziewczyno. Kawałek koziego sera. Nie lubię sera, nie będę go brał. Sztabka żelaza bierzemy. Słodka bułka, pewnie już nie świeża, zostawiamy. Wino z Alto. Rzemieniowe karwasze. To jest wszystko takie bardzo standardowe i obyte, więc tego podnosić nie będziemy, bo ani to warte dużo nie jest i dużo miejsca w ekwipunku zajmuje. Ale sprawdzimy sobie jeszcze tego tutaj pana. Co on tutaj ma? Myśliwski łuk, plus 4. Jak to plus 4? Jak to plus 4? A wezmę go. Później go obadam. Strzała bierzemy. Mikstura leczenia choroby. No koniecznie. Zielone jabłko nie, bo niedojrzałe. Żelazna strzała moja, którą sobie odzyskałem, i srebrny miecz. Nope, nope, no. Skrzyneczka jest tutaj. A w skrzyneczce... O, otwarty kofer. Złoto 23, orkowy sztylet. Obrażenia 7, wartość 30. No kurczę. Pomniejsza mikstura kondycji bierzemy. Sztylet zostawimy. Co tutaj? Tam jest, stamtąd sobie przyszliśmy. Ciekawe, co za pułapka tutaj jest. Aż mnie korci, żeby ją aktywować i sprawdzić. Ale nie, olejemy to. Nie będziemy przesadzać. Tam coś na łeb spadnie albo jakieś kolce się wbiją między oczy. I co dalej? Okej. Tutaj są jakieś ładne drzwi. Krypta Pylarza. No, czyli tak chyba dochodzimy tutaj do głównego punktu całego tego kopca. Łyczek kawy. Otwieramy drzwi. Wchodzimy. Poziom 8, 1/3. Nieźle. Kurczę, mam takie przeczucie, że ja już tam faktycznie byłem, że strasznie mi się... Jak zobaczyłem tego gościa tam opartego o ten filar kamienny, tak mi się skojarzyło, że już tam gdzieś, że już tam byłem w tej lokacji lub bardzo podobnie. A może one są takie podobne do siebie i dlatego mi się tak wydaje. Nie wiem, miesza z tym. No nie powiem jak, nie mogłem tutaj być, przecież ja tak daleko nie zalazłem w poprzednim odcinku. Może byś się tak wygrywał szybciej. Ziom. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy i słyszymy tutaj jakichś przeciwników. Teraz powoli. Dobra, tutaj nic nie ma.
Z kim oni tam walczą? Tutaj nie ma nic. O kurde. On mnie nie widzi. Do widzenia. Dzięki, że mi drzwi otworzyłeś. Bardzo miło z twojej strony. Dobra, teraz powolutku. Żeby nas nie zaskoczyli. Tutaj nikogo nie widzę. W tej lokacji, ale warto ją sobie dokładnie przeszukać. No, bo jest szansa, że coś fajnego tutaj znajdziemy. Nie, nie ma tutaj nic. No tutaj. Tutaj też nie. No, teraz będą jazdy. Coś czuję. Jak oni tam stoją? Srebrna ręka. Dobra, uwaga. Do widzenia. O kurde, jaki on silny. On tu biegnie chyba. Ale czy on jest w stanie tutaj dobiec w ogóle? Czy tam jest przejście? A no jest. Idą tutaj chyba.
Jest tam kto?
Albo i nie idą. Gdzie oni są? Tutaj nie widzę nikogo. Halo, halo. Gdzie on jest? Kurde, nie widzę go. Będzie gdzieś bezpośrednio pode mną. Dobra. Olać, zaraz tam do niego dojdziemy powolutku. Przeszukamy jeszcze tutaj tą... O, kolejna mikstura uleczenia choroby. 35 złotników. Żelazną strzałę odzyskujemy. Mamy 152, czyli bardzo podobnie jak tu weszliśmy, z tego co pamiętam, do tego kopca.
Co to było?
Nic nie tracimy. No kurde, jest tam na dole, ale jest chyba pode mną. A, dobra, olać go. Idziemy powolutku tutaj. Tutaj nie ma nic. Tutaj. Też nic specjalnie nie widzę. Nikt mi tutaj nie wstanie? O, wstanie, już go tu widzę.
Zdychaj, dziadu. Leż sobie tam dalej spokojnie. Nawet specjalnie nie wstał. Złoto 10, żelazna strzała do odzyskania. Idziemy dalej. Aha, tam jest następny. Ale żem trafił. Nie pchaj się. Do spania tam. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu jest. Skradanie się wzrasta do 36. Szybko to idzie strasznie. Przynajmniej póki co. Złoto 6, żelazna strzała do odzyskania. O, tutaj nie ma nic. Słaba trucizna paraliżująca. Bierzemy, złoto bierzemy. Grzybki bierzemy, halucynki. Biały kapelusz. Ten tutaj już chyba wyjątkowo długo leży. A, kolejne grzybki tutaj widzę. Bierzemy. Do widzenia. O kurde, leci tu. Walcz nim!
Uważaj na siebie.
Jak on mu przy... No. Oj, sorry. Chyba ci strzałę w plecy wbiłem. Egzekucja. Nie miej mi tego za złe, Farkas, no. Czekaj, wyciągnę ci tą strzałę. A nie, już się sama wyszła. No i dobrze. Pieniążki. Ametyst. Sprzedamy złoto 10, żelazna strzała odzyskujemy. 1316 złota mamy, no. Czemu oni są tacy? Raz. Dwa. Nawet nie zdążyłeś, Farkasie. Jestem za dobry dla ciebie. Złoto 2, żelazna strzała odzyskujemy. Znaczy odzyskujemy. Odzyskujemy jedną z dwóch najczęściej, jeśli w ogóle. Ale jest tam też taka umiejętność, z tego co pamiętam, w drzewku chyba łucznika, dzięki której odzyskujemy o 50% więcej strzał. O, chyba. Z tego co pamiętam. Jest taka umiejętność faktycznie. Ją też trzeba sobie będzie rozwinąć, bo chociaż z tymi strzałami tak specjalnie problemu nie ma chyba w tej grze, przynajmniej z tego co pamiętam, nie było, jak grałem poprzednim razem, a to jednak czym więcej, tym lepiej, wiadomo. Okej, tu jest następny. Raz, łucznictwo wzrasta do 36. Dobra, raz mu tam walnij i będzie. No właśnie.
Tutaj nikogo nie ma. Tego tutaj przeszukamy jeszcze. Złoto 3. Skrzyneczka kolejna. Tutaj nie ma. Srebrna ręka. Gotowa wołowina. Mikstura pomniejszej kondycji weźmiemy. Zaraz będę przeciążony na nowo. Rzemieniowa zbroja. Nope. Futrzane trzewiki. Srebrny miecz. Nie. A tutaj złoto 47. Futrzana zbroja. Dobra, sama lipa. Już nie pamiętam, żebyśmy ich tu w dwójkę zabili. A pewnie to nie my. Uwaga, kuferek. Kolejny, otwarty. Mikstura pomniejszego uzdrawiania. Koniecznie bierzemy mikstura pomniejszej magii na sprzedaż. Zwój zguby nieumarłych. Wartość 500. Nieumarli na maksymalnie 30 poziomie zapalają się i uciekają przez 30 sekund. No, to trzeba wziąć, ale ja już jestem przeciążony. Masz zbyt duże obciążenie, by biec. Dobra, trzeba będzie coś wywalić. Albo nie, nic nie wywalimy, tylko po prostu weźmiemy i nażremy się w końcu czegoś dobrego. Składniki. Biały kapelusz, tego jeść nie będziemy, tego tym bardziej. Jajo drozda, nope. Mączka, pancerzyk, pancerzyk, pancerzyk. Jeden niech sobie jest. Gdzie to jest coś w ogóle dobrego do jedzenia? Śnieżna bawełna. Kurczę, wszystkie te składniki ważą. Jak się tak zbiera ich dużo, to później jest problem, żeby je nosić. Różne. W różnych będzie coś do jedzenia. Amatyst, nope, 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 nope. To większość rzeczy do sprzedaż. O, zwoje, zwój, strój. Pożywienie. No tutaj przecież jest. No więc tak, chlebuś sobie zjemy jeden z wołowinką gotowaną. A dwie wołowinki, bo lubię. Kapustę to by pasowało wyrzucić, bo one się już psują mi tutaj. Ile wyrzucimy? No wyrzucimy ich 5. Miód, norski miód 1. Opiekane pory. Zjemy jedną. Dobra. To na razie wszystko. Brzusze mamy pełno. Możemy iść dalej. Tamtędy? Tamtędy chyba. Czy to jest pułapka? Nie wygląda specjalnie jak na pułapkę. O, tu jest jakieś przejście. Biały kapelusz. Czekajcie, muszę tutaj zerknąć na tą mapę, bo widzę, że tutaj są jakieś rozwidlenia, gałęzienia. Na górze chyba jest ślepa uliczka. No tak, tutaj nie ma nic. Więc możemy iść co najwyżej tutaj tylko i wyłącznie. Jak tu jest uroczo i fajnie. Chociaż sam nie chciałbym się tutaj zapuścić. Schody do góry. Czy to jest ta komnata, nad którą byliśmy tam na górze przed momentem?
O, chyba nie. Jest tu kto? Nie, leży jeden martwy. Nie, to nie jest ta komnata. Schodzimy. Strasznie duża ta lokacja tutaj. Chodzę tu i chodzę już drugi odcinek i końca nie widać. O, przeszukamy sobie kufer. Czeladnik, no aha, pójdą następne wytrychy. Nie, trzeba się nauczyć trochę tej umiejętności. No i właśnie, zaraz mi się skończą w ogóle wytrychy i będzie problem. Cyk, otwarta. Otwieranie zamków wzrasta do 29. Mikstura pomniejszej kondycji. Pomniejszony klejnot duszy. Zwój zguby nieumarłych. No kolejny fajny, drogi zwój, który trzeba wziąć i później sprzedać. Złoto 16 i pomniejszona mikstura kondycji. Weźmiemy. Przeciążony nie jestem, ale jestem już tak na maksa doładowany. Zniszczona książka. Więcej już nie podniosę. Urna. A w niej dwa złotniki. Tutaj kolejny. Staniemy na chwilkę, żeby mikstura pomniejszego uzdrawiania. No muszę to wziąć. Srebrny pierścień z granatem. Bierzemy. Jakżeby 160 wartość. 14 złotników i tam gdzieś jeszcze jedna urna była schowana. O, tu jest. I 10 złotników. Dobra, klapnij. Czemu ja znów tak wolno chodzę? Żebym był przeciążony znowu? Chyba jestem przeciążony. Jest jakaś broń, którą ja tu mogę wywalić? O, sorki. Orkowy młot bojowy. Powinienem, no nawet nie mogę. Upuść to. Po coś to w ogóle podniósł. To dziadostwo jest straszne. Nic nie warte. No, powoli, powoli, chłopcze. Tam już byłem. Oho, uwaga. Zabójstwo. O kurde, jaki on silny. Dobij go. Jaka egzekucja. Dobra. Doszliśmy do jakiejś wielkiej komnaty i to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną... Nie, rób huku mi tu. Ja was zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Skyrim, w której mam nadzieję w końcu skończymy ten kopiec Pylarza. Będziemy mogli wrócić do towarzyszy po nagrodę. Trzymajcie się, cześć.